Najczęstsze błędy popełniane podczas smażenia schabowego, które psują jego smak. Pokażę Ci, jak unikać najczęściej popełnianych błędów przy robieniu kotletów schabowych. Pierwszym z nich jest nieodpowiednia temperatura oleju lub smalcu, w zależności od tego, na czym smażysz swoje kotlety. Olej lub smalec muszą być gorące. Smażenie na zimnym oleju sprawia, że kotlety ociekają tłuszczem. Pamiętaj o odsączeniu schabowych po usmażeniu. Jeśli tego nie robisz, to duży błąd. Dzięki odsączeniu będą chrupiące i mniej tłuste. Najlepiej włóż kotlet między ręcznik papierowy. Lekko przyciśnij papier, wtedy idealnie go odsączysz. Aby uniknąć kolejnego błędu, przed rozbiciem mięsa na kotlety koniecznie połóż na nim folię spożywczą. W przeciwnym razie schab się rozerwie i nie będzie nadawał się do smażenia. Jeśli nie osuszysz mięsa przed smażeniem, popełnisz kolejny błąd. Mięso będzie twarde, a panierka mokra i bez smaku. Dlatego zawsze osusz mięso przed smażeniem, aby uniknąć tego błędu. Kolejną wskazówką jest unikanie mycia schabu pod wodą. Jest to nie tylko błędem, ale także bardzo niekorzystne dla naszego zdrowia, ponieważ roznosisz więcej bakterii, niż się ich pozbędziesz. Nie myj więcej schabu, a unikniesz kolejnego błędu. Twój kotlet schabowy będzie jeszcze lepszy, gdy użyjesz własnoręcznie zrobionej bułki tartej. Zrób ją samodzielnie z suchych bułek i chleba. Stosuj te wskazówki, a kotlety schabowe będą idealne. Najlepiej smakują z ziemniaczkami i mizerią. To tradycyjny polski obiad, który jest przepyszny.